Witam serdecznie, moim gościem Tomasz Gołąb, Gotoma.
Witam, dzień dobry.
Fantastyczne zawody w ostatnim meczu, tak naprawdę decydującym o być albo nie być Gotomy. Jest, macie ten byt w pierwszej piątce. Tomek, zacznijmy od tego, że ciężary bardzo z Greensami dzisiaj, dwa dwa, ale zwycięski remis jest.
No, męski, nasz męski mecz, ciężko było, nie ma co mówić. Kolejny raz wygramy w przewadze, tak się wydaje, a jednak trochę sił potem brakuje, nerwówka jest. No ale jak to się mówi, kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Do końca próbowaliśmy trzy punkty zdobyć, także jest dobrze.
Ucieszeni dzisiaj uściski w zespole, bo awans jako Beniaminek do pierwszej piątki, ale właśnie chcę zapytać o tą taktykę, bo macie dwa dwa, trzy minuty do końca, a wy dalej atakujecie, a przypomnę, że chyba dwie kolejki wcześniej zostaliście w ten sposób skarceni.
No cóż, no może to jest tak, że po prostu lubimy ryzykować, lubimy jak się coś dzieje, a nie tak, że gramy zachowawczo. Ostatecznie to nie są szachy, jak to mówią.
Jak się zaprezentowali dzisiaj Greensi, bo oni dzisiaj tak naprawdę chyba bez zmiennika.
Trzeba im oddać, no nie, nie widziałem do końca, ale generalnie grali naprawdę dobrze. Walczyli do samego końca, kontry mieli, także ładnie, ładnie.
Oskar Grabski, taka postać dzisiejszego meczu, która rzutuje walecznością. Kiedy przegrywaliście, byliście dwa razy pod kreską. Oskar widać, że ciągnął ten zespół, nawet po piłkę biegał. To też jest ważne dla zespołu, prawda?
Tak, tak, no mamy takich ludzi, czasami jeden ma gorszy mental, czasami drugi, ale generalnie zawsze jest ktoś, kto to pociągnie.
Tomek, dziewięć kolejek za nami. Podsumuj występy Gotomy i czy jesteś zadowolony z aktualnej pozycji? Jaka? Będziemy o dwudziestej trzeciej, czwartej wiedzieć, jak piszę w tabelę, ale wiecie, że jesteście w piątce.
Tak, no generalnie jesteśmy zadowoleni. Tak jak mówiłeś, Beniaminek, budowany jest zespół, cztery lata, mamy stały team, także zmian w zasadzie nie ma, zero transferów, jesteśmy zadowoleni. No mogły być więcej punktów, tak jak mówisz, trochę, trochę nas karci los, no ale kurczę, no trzeba się starać, żeby coś osiągać i nie grać tylko o to, żeby się utrzymać.
Ale gracie bardzo radosny futbol, bardzo otwarty. Ja lubię ofensywny futbol i to się pięknie ogląda.
No i też dużo bramek wpada w dwie strony.
Dokładnie tak. Tomek, gratulacje i życzę udanych wakacji dla całej Gotomy.
Dzięki, dzięki.